Mamy takie dwa Delle. Identyczne wygląda na to płytami. Chyba obsadą procesorów się różnią. Jeden nie ładuje baterii, drugi jest całkiem trup. Ten trup jest trupem od dawna, a więc na nim nam bardzo nie zależy. Ten jedzie w... Kiedy to? W, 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 w poniedziałek do Irlandii, także musi być zrobiony. Dzisiaj jest sobota. Nie ładuje baterii, sprawdzany na innym zasilaczu. W ogóle nie pracuje na zasilaczu. Nie pracuje na zasilaczu, on się uruchamia. Tylko tam no, był już komunikat, że bateria jest... Aha, wyjęta jest teraz, także raczej się nie włączy. Nie pracuje na zasilaczu, nawet w stanie wpięcia pokazuje ładow- ładowanie baterii, pokazuje, że jest wpięty, ale rozładowuje się bateria w tym czasie. Klient sprawdzał już baterię, klient sprawdzał już różne zasilacze, także to wykluczamy póki co. No to musisz w poziomie. Bo w pionie to mi to się nie ten.
Musisz sobie zamontować większy ten. Większy, większy stojak.
Mhm.
Bo masz nisko.
O, to już wiemy coś. Tu nie ma pięciu voltów na one wire. Daj mi tu kamerę, weź mi to, nagrywaj mi to. To, co udało się już ustalić, to przede wszystkim to, że mierząc na gnieździe napięcie podczas wpiętego zasilania, na pinie od komunikacji z zasilaczem jest jeden przecinek dwa wolta, a powinno być pięć voltów, ewentualnie trzy przecinek trzy, trzeba zerknąć na schemat, bo to są rezystory podciągające tą linię do góry. Tutaj jest magistrala one wire. Prawdopodobnie w logice pięciowoltowej tutaj, jak się wypnie, wepnie zasi-, wypnie się zasilacz, to tu nie ma nic. Jakby one wire całkowicie spało. Yy, także to napięcie przenosi się prawdopodobnie z tego pinu w środku. A więc zasilacz pewnie będzie ok, a nie działa. Ciężko jest. Aha, to pewnie do plusa mierzę. Trzeba by zmierzyć tam w środku. W każdym razie coś z tą płytą już widzimy, że jest nie tak. Płytę mamy już wyjętą.
A włączyłeś się?
Włączyłem. Płytę mamy już wyjętą. Zaraz ściągniemy jeszcze folię. Zaczniemy to troszkę oglądać. Trzeba będzie schematu poszukać do tego, najlepiej by było.
Żeby się znalazł schemat, by było najlepiej. Ale może na podstawie jakiejś analizy. Trzeba przede wszystkim diodę zmierzyć, czy ona nie zwiera do masy sygnału, yy, sygnału P S I D, czyli właśnie tego interfejsu One Wire. Wygląda na to, że już sytuacja będzie opanowana. Próbuję to w mikroskop najechać. Element oznaczony jako P L sto cztery. Ma wypaloną dziurę. Chyba ją nawet teraz widać dosyć ładnie. I ma oporność jakąś tam, nie wiem jaką tam, no tam pokazuje kilka kilo. Schemacik na szybko znaleziony w internecie, P L sto cztery, no sama nazwa wskazuje P L to jest cewka. A więc oporności mieć nie może. Właśnie zabezpiecza linię, znaczy zabezpiecza, no, odszumia linię P S I D. To dioda, często uszkodzona P D sto jest ok, natomiast ta cewka jest przepalona. To, o czym też często mówię, tutaj widzimy rezystor podciągający akurat do trzech voltów always. dwa dwa kilo ohma P R sto jeden. Często na filmach ktoś tam mierzy magistralę typu I square C i mówi, o, magistrala działa, bo jest tam trzy wolty. No to właśnie nic to nie zmienia, bo ten rezystor zawsze jest i on jest, jeżeli jest sprawny, to ta magistrala jest podciągnięta. trzy wolty na magistrale jakiejkolwiek nie znaczy, że ona jest sprawna. No tak jest zajebiście, patrz.
A nie łapię.
Nie widać cię, nie. Trochę. Schowaj się na mikroskop. Yy, czego jeszcze nie powiedziałem, zmierzyłem oporność yy, na tych liniach od tej cewki w lewo i w prawo, to znaczy do masy i do sygnału. I po obu stronach jest taka sama, a więc linia nie jest zwarta dalej, bo takie zmianie cewki, no skoro cewka jest wypalona, to coś tam może jest nie tak na tej linii. Nie, na tej linii jest wszystko w porządku. Tylko cewka jest uszkodzona. Tak mi się przynajmniej wydaje. Zaraz ją, zaraz ją zmienimy. Weźmiemy ją, mam drugą płytę na części, drugi taki laptop. Nie weźmiemy tej cewki z tamtej płyty, bo szkoda tamtą płytę, bo będziemy jeszcze chcieli, klient chciał, żebyśmy ją jeszcze diagnozowali, a nie chcę go łacać, wezmę z innej płyty. Cewka do cewki podobna, zwłaszcza taki dławik, który jest tylko na odszumianiu. Tam właściwie drut nawet wystarczył, ale dla sztuki zmienimy to na cewkę. Dobra, przystępujemy do operacji wymiany. Te cewki to akurat znalazłem troszkę większe od tamtej, ale liczę na to, że się wlutuje bez większego problemu. Lubię tak nagrywać w soboty, gdzie nikt nie wchodzi co pięć minut do serwisu. Masz tam pesetę?
Jakąś tu miałem.
Nie kłamać.
Yy, ten. Procesor sto procent tu.
Bo taki mocny jest. Dobra, cewka jest zdjęta. Przymiar, czy ta cewka tu w ogóle... O nie, to za dużo wziąłeś. O panie, głupi jesteś i tyle. No dobra, to tam ją do dobrych.
Popraweczka. Szukaj mniejszej cewki.
Caution. A virus has been detected.
No to teraz dałbym strzała. Na szczęście w porę się opanowałem. Układ, który pokazywałem, ten element P L, P L sto cztery to jest ten element wyżej. Tu niżej to jest rezystor. P R sto dwa. Już właśnie boardview, to P L sto cztery to jest sto, P R sto dwa to jest sto. Zrobiłem sobie właśnie boardview. Co nie zmienia faktu, że jest on uszkodzony, bo już pokazuję. Powinien on mieć, powinien on mieć trzydzieści trzy ohmy, a ma ponad jeden kilo ohm. Także on jest uszkodzony i on tą linię zaniża. Jednak biorę tego drugiego, tą drugą sztukę, ten rezystor sobie sprawdzimy ostatecznie, jaką miał wartość, czy to na pewno jest to trzydzieści trzy ohmy i z niej sobie weźmiemy, będziemy mieć cały czas w pamięci, że jest wyjęty i ewentualnie gdybyśmy ją chcieli kończyć, to, to będziemy. Ta płyta jest gdzieś tam diagnozowana w Irlandii, że podobno trup, co mnie bardzo cieszy. Ten laptop był u mnie serwisowany jeszcze w domu, jak działałem, nie mając działalności gospodarczej. Tak sobie myślałem, skąd tego pana znam, co to przyniósł. No to już sobie przypomniałem, kleiłem tutaj zawias. I ten zawias do dziś, od tego czasu działa perfekcyjnie. Jest właśnie tym moim klejem klejony. Bardzo krótkie, krótkie ramię dźwigni tutaj, a mimo to ten zawias się trzyma już tyle czasu. Rezystor w płycie dawcy faktycznie ma trzydzieści trzy ohmy. Także zamieniamy je teraz miejscami i zobaczymy. Ja takie naprawy robię sobie z użycia gorącego powietrza. Da się to zrobić grotem. Rezystor da się wstawić grotem bez powietrza, grzejąc y, po obu stronach y, element. Co do tego, co do techniki, to już każdy ma swoją, natomiast ja uważam, że płyta im mniej grzana powietrzem, tym lepiej. Ok, mierzymy napięcie na pinie detekcji. trzy i pół wolta. Zaraz Wam powiem, co było powodem. Otóż powodem była ta dioda jednak. Cyna jest dla skali. Cyna ma akurat grubość średnicę milimetra, to dla skali fajnie pokazuje, z czym mamy do czynienia. Ta dioda, o której w pierwszej wersji mówiłem, że na pewno jest sprawna. Ta dioda, często uszkodzona P D sto, jest ok, ale ona nie przywierała napięcia do zera, więc uznana była za sprawną. Gdyby tam było zero woltów, to znaczy dioda jest uszkodzona, zwarta do, do masy, zabezpiecza linię i koniec, kropka. A ona o dziwo zwierała do jednego wolta, więc uznana była przeze mnie za sprawną, no ale dla pewności ją zdjąłem. Bez diody laptop pewnie będzie się ładował, bo napięcie na linii nie przesiada. Zaraz go składam do kupy i sprawdzam. Znaczy diodę od razu z drugiej płyty biorę, żeby już dwa razy nie rozbierać. Kurde, ale teraz mi strachu ten laptop jeszcze napędził na koniec. Podłączam zasilacz klienta, a tu mi A C adapter unknown znowu pokazuje, ale podłączam swój i jest wykryty. Czyli zasilacz się uszkodził klientowi i za sobą pociągnął płytę.